Wieje mocny wiatr, nie wiem, czy będzie dobrze mnie słychać. Szybka prezentacja czerni nowych produktów firmy GoodStuff, Tire Dressing Matte i Tire Dressing Shine. Porównamy do poprzednich wersji Black Mamba Tire Dressing Shine i Black Mamba Tire Dressing, który powinien być bardziej matowy. Opona została wymyta ADB Tire Cleanerem. Jest to opona stara, śmietnikowa, nigdy nie detailingowana i już widzę, że ma bardzo dużą wsiąkliwość produktu. Po 3 godzinach od aplikacji barwa zmalała, więc nie wiem, czy uda mi się Wam dobrze pokazać różnicę pomiędzy tymi czterema produktami na tej oponie. To jest tylko prezentacja, nie jest test. Tutaj mamy Tire Dressing Mamba i tutaj nowy Tire Dressing Matte. Mogę stwierdzić, że ten mat, ta czerń tutaj jest identyczna. Tutaj mamy łączenie Tire Dressing Matte z Tire Dressing Shine. To jest to 50-50, nie wiem, czy to w kamerce będzie widać, ale no tutaj nawet jeszcze połysk jest. Tutaj opona błyszczy, odblask lampy błyskowej jest, gdzie tutaj wyżej w tych fragmentach, jak widać, nic nie odblaskuje. Tutaj jest coś, co odblask robi. Poniżej mamy Tire Dressing Mamba Shine z Tire Dressingiem też Shine. Tutaj widać, no tutaj nawet widzę, że nie do końca ten produkt się wchłonął. Jeszcze są takie plamy wilgotne i z jednego produktu, i z drugiego. Coś błyszczy, ale trzeba by to sprawdzić na lepszych oponach. Tutaj mamy łączenie Shine'a z Tire Dressingiem. I tu tak samo. Widać cząsteczki, które połyskują, a tutaj jest większy mat. To jest oczywiście prezentacja tylko na tej oponie. Opona oponie nierówna, ale produkty mają takie, a nie inne właściwości, które przedstawił nam producent. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało na innych oponach lepszych, które są detailingowane regularnie, więc chłonność gumy i jakość gumy jest całkiem inna.
Żeby było ciekawie i żebym miał więcej materiału próbkowego, to samo zrobiłem na drugiej stronie opony. Zobaczcie, jak wygląda ta opona praktycznie 30 sekund po aplikacji wszystkich produktów. Najszybciej matowieje i blednie Tire Dressing Good Stuffa, ta pierwsza Mamba. A tak naprawdę wszystkie pozostałe nowe jeszcze błyszczą. Tire Matte pewnie wymatowieje za chwilę. Tutaj schnie Tire Dressing Shine. Jakieś zacieki mi się tutaj małe zrobiły. Ale opona błyszczy. I tutaj Tire Dressing stary, czyli stara Mamba, też Shine. Powolutku, powolutku zaczyna na tej oponie schnąć. Damy jej godzinę albo dwie na wyschnięcie. No i zobaczymy, jak z tej strony opony będzie to wyglądać. Dobra, minęła godzina. Zobaczmy, czy te opony pokażą nam coś więcej, czy trafią zaraz do śmietnika. I będziemy szukać lepszego pacjenta. Bardziej matowe produkty mamy tutaj. Można powiedzieć, że barwa na tej oponie jest identyczna. Weszła w mat. Tutaj starsza Mamba i Shine. Nie wiem, czy to widać, ale ta poniższa część, jest tu jakiś element połysku, bo ta góra bardziej wchodzi w mat. Coś tu się w niektórych elementach bardziej błyszczy, na przykład szczególnie w tych różnych wzorkach. I tutaj teraz jest Tire Shine. Na tej oponie widać, że nawet do końca ten produkt nie wchłonął się. Jest tu jakiś wilgotny fragment. Mimo wszystko pod lampą błyskową te dwa produkty wykazują jakiś połysk na tej oponie. Idziemy wyżej. Tu gdzieś jest łączenie. Mamy tu delikatny połysk, a tutaj już bardziej mat. Także nawet na takich starych, zaoranych oponach coś jeszcze można osiągnąć produktami detailerskimi.